Zazwyczaj kobiety zaczynają interesować się składami kosmetyków w dwóch sytuacjach. Pierwsza, kiedy mają jakieś problemy z cerą i próbują faktycznie dociec do tego, co jest powodem takiego, a nie innego stanu rzeczy. A druga to sytuacja, kiedy zachodzą w ciąży. Wiadomo, chcą w tym momencie zadbać o siebie w sposób szczególny, zaczynają czytać, co mogą jeść, czego unikać, co mogą stosować na skórę, jakie kosmetyki i nagle chwytają się za głowę, bo okazuje się, że po prostu każdy kosmetyk, który mają w swojej łazience, jest po prostu zabójstwem dla nich, dla ich maleństwa i ogólnie jak one do tej pory mogły żyć, smarując się takim syfem. No i teraz kolejne pytanie, co w takim razie stosować, kiedy nawet idąc do drogerii i kupując kosmetyki specjalnie dla kobiet w ciąży, okazuje się, że hej, one wszystkie też mają te substancje, których teoretycznie na necie pisze, że powinno się unikać. Jak to jest z tymi kosmetykami dla kobiet w ciąży? O tym będziemy dzisiaj mówić. Zapraszam serdecznie. Generalnie mam wiadomość dobrą i złą, w zależności od tego, jak mamy na to patrzeć. Dobra dla kobiet, zła dla koncernów kosmetycznych. Dlaczego? Moje drogie, tak naprawdę wszystkie kosmetyki, które są dopuszczone do obrotu, kobiety w ciąży mogą stosować spokojnie. Kosmetyki nie są to preparaty medyczne. Te stężenia, które są w kosmetykach, są na tyle niskie, że one nie mają szansy przeniknąć przez barierę skórną. Dlatego te wszystkie kremy przeciwzmarszczkowe nie chcą być skuteczne i nie chcą wyprasować nam twarzy. Po prostu one nie przenikają aż tak, by móc wpłynąć na cały organizm. Dlatego też substancje, które są w kosmetykach, już nawet jeżeli one przenikną w jakiejś znikomej ilości, to jest to ilość zbyt mała, by móc zaszkodzić nienarodzonemu dziecku. A więc spokojnie, wszystkie takie doniesienia o tym, że coś działa kancerogennie, że coś tam działa teratogennie, to się tyczy na przykład leków, to się tyczy na przykład żywności, bo substancje właśnie z tych produktów mają znacznie większy wpływ na organizm takiego jeszcze nienarodzonego dziecka, niż właśnie to, co stosujemy w kosmetykach. Gdyby było inaczej, kosmetyki, podobnie jak preparaty medyczne, musiałyby mieć określenie, że nie można stosować na przykład u kobiet w ciąży. Nie ma tego. No ale teraz powiecie, <laughs> okej, no to dlaczego w ogóle są takie kosmetyki jak dedykowane kobietom w ciąży? Wiąże się to po prostu z tym, że skóra u kobiet w ciąży jest często nieprzewidywalna, reaktywna. Wynika to z tego, że działają różnego rodzaju hormony, jest to cała burza hormonalna i to ma wpływ również na skórę. Skóra kobiet w ciąży właśnie może zachowywać się nieprzewidywalnie i kosmetyki, które do tej pory kobieta stosowała z powodzeniem, może się okazać, że zapychają, wysuszają, podrażniają lub po prostu nagle zapach jest dla nas nie do przejścia, jest zbyt intensywny. No kobiety w ciąży słyną z tego, że mają niesamowicie czuły nos. Dlatego właśnie kosmetyki dla kobiet w ciąży często są nieperfumowane lub bardzo słabo perfumowane, Albo perfumowane takimi kompozycjami zapachowymi, które ogólnie uchodzą u większości osób za przyjemne i niedrażniące. Natomiast z drugiej też strony bardzo często właśnie kosmetyki dla kobiet w ciąży są pozbawione takich najczęściej występujących alergenów. Często na przykład jeżeli chodzi głównie o kosmetyki naturalne, na przykład są z nich usunięte zioła, które <laughs> bardzo często mogą gdzieś tam działać alergizująco, właśnie w tym celu, żeby te kosmetyki były takie bardziej przyjazne dla tak reaktywnych skór, jak skóra kobiety w ciąży. Ponadto należy pamiętać, że skóra kobiet w ciąży wymaga bardzo silnego nawilżania i uelastyczniania z uwagi na to, że mają działać prewencyjnie przed powstawaniem rozstępów. I z tego też powodu kosmetyki dla kobiet w ciąży często mają podniesioną zawartość fazy tłuszczowej, mają więcej tych substancji działających uelastyczniająco i nawilżająco na skórę kobiety. No ale hola hola, pewnie zapytać, jak to jest z tym retinolem, jak to jest z tymi kwasami, jak to jest z tymi innymi substancjami, które przecież wszędzie pisze, żeby nie stosować u kobiet w ciąży. Po raz kolejny tutaj powtórzę, jeżeli chodzi na przykład o retinol. Retinol stosowany w kosmetykach, a w preparatach zapisanych od dermatologa, to jest całkowicie inny rodzaj retinolu. Wszystkie kosmetyki, które są z retinolem, czy raczej po prostu z witaminą A, one działają antyoksydacyjnie, one nie mają działania teratogennego, nie mogą wniknąć w nasz organizm i w jakiś sposób oddziaływać na płód. Gdyby tak było, podobnie jak na lekach, byłaby ta adnotacja nie stosować u kobiet w ciąży. Kwasy czy olejki eteryczne, faktycznie czyste, mogłyby być dla kobiety szkodliwe i dlatego jeżeli są kobiety w ciąży na halach produkcyjnych, gdzie mają styczność z lekami, z kosmetykami, w którymi faktycznie mogą być dodawane kwasy czy właśnie olejki eteryczne, wtedy ta kobieta nie powinna w ogóle znajdować się w ich pobliżu. Ale mówimy o styczności z po prostu z surowcami kosmetycznymi w 100% stężeniu, nie takim jak jest w kosmetykach. To, co jest w kosmetykach, jest naprawdę w stężeniu bezpiecznym. Jedyne, co może spowodować, to po prostu podrażnić taką wrażliwą, reaktywną skórę kobiet. Olejki eteryczne właśnie mogą wywołać jakieś podrażnienie. Kwasy jak najbardziej również, zwłaszcza że u kobiet należy pamiętać, że jest bardzo duże ryzyko powstania ostudy, czyli przebarwień, które pojawiają się, są wynikiem zmian hormonalnych w organizmie kobiety i często takie ostudy nawet pojawiają się jako rozległe plamy na twarzy, one zanikają po porodzie, po zaprzestaniu karmienia piersią, bo po prostu dochodzi do unormowania poziomu hormonów w ciele kobiety i ta ostuda po prostu znika. Ale gdyby na przykład traktować taką skórę jakimiś substancjami, które uwrażliwiają na światło słoneczne, Faktycznie taka ostuda mogłaby się zachować i już zostać z kobietą na zawsze. Dlatego kobietom w ciąży tak bardzo często poleca się, żeby stosowały kremy z filtrem, żeby jednak nie wystawiały się na ostre słońce, no i właśnie, żeby nie stosowały preparatów światło uczulających, jakimi są po prostu kwasy. No one uwrażliwiają naszą skórę na działanie promieni słonecznych, a ponadto po prostu są to bardzo silne substancje i nigdy nie wiadomo, czy one jednak takiej kobiety w ciąży nie podrażnią, nie spowodują jakichś negatywnych skutków, ale naprawdę, jeżeli chodzi o rozwijające się dzieciątko, jest ono naprawdę dobrze chronione przez nasz matczyny organizm i z całą pewnością nie dojdzie do żadnych negatywnych zmian. Więc jeżeli macie jakieś kosmetyki, które do tej pory z powodzeniem stosowałyście i nie chcecie ich zmieniać, pamiętajcie przede wszystkim o wykonaniu prób uczuleniowych. Najpierw na małych skrawkach skóry, na przykład za uchem czy w przegubie łokcia, sprawdźcie, czy w tym momencie te kosmetyki w jakiś sposób Wam nie pasują, Waszej skórze, czy nie alergizują. Jeżeli wszystko jest w porządku, nanieście na jakiś szerszy element skóry, szerszą powierzchnię, zobaczcie, czy wciąż jest wszystko w porządku. Jeżeli będzie tak, możecie naprawdę bez problemu nakładać na całą twarz, czy na całe ciało, w zależności ten preparat do jakiej jest części ciała. Więc tak, moje drogie, mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Was uspokoiłam, natomiast myślę, że jeżeli chodzi o pielęgnację, warto się interesować tymi składnikami w ogóle, żeby wiedzieć, co nam służy, co niekoniecznie, jakie są mity związane z niektórymi substancjami kosmetycznymi, dlaczego niektóre są uważane za kontrowersyjne. Takie właśnie informacje znajdziecie na moim kanale, a więc serdecznie zachęcam do subskrypcji, żeby być ze mną dłużej, żeby się dowiedzieć coś więcej o kosmetykach, ale jeżeli chodzi o ciążę, luzik! Zwracajcie uwagę na leki, zwracajcie uwagę na to, co jecie, bo to ma znacznie większy wpływ. No i życzę dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Cześć!